Witōm wszyskich piyknie. Dzisio wōm wyrzōndzym ô tym, co to je sznuptychla. Gdo aspōń kapkã zno niymiecki, to hned bydzie wiedzioł, co to je ta sznuptychla. A aj jak niy zno naszej cieszyńskij rzeczy, to tyż bydzie wiedzioł, bo na isto to je jakosik wiec, co sie jōm używo ku kinolu, bo schnuppern po niymiecku znaczy wōniać. Sznuptychle sie jednako niy wōnio, ale sie do nij smarko. Gor <clears throat> w tyn czas, kiej człowiek mo rymã. Wōniać jōm idzie, ale jak sie jōm wypiere, jak baba jōm piyknie wybigluje, to jōm idzie powōniać, ale potym już yny sie do nij gor smarko. A kiejsi hańdowni takōm sznuptychlã kożdy mioł w kapsie. Takowny ôto kōnsek ciynkigo materiału, biołego, brōnzowego lebo zielōnego, piyknie ôbszytego z kraja niciami. Szykowno gaździno miała dycki w szyfonerze ze 20 sznuptychli, a kożdo jedna była piyknie wybiglowano. Kiejsi niy było żodnych chustek z papiōru, jako je terazy, że sie kupi we folii 10 kōnskōw takich chustek papiōrzanych, a jak sie ich zesmarko, to sie ich hned wyciepie. Sznuptychle sie zesmarkało, wyprało, a zaś sie wraziło do kapsy. Yny że do czegosik inkszego była w zimie, a ganc do czegosik inkszego w lecie. W lecie, jak bōł hyc, to kożdy se niōm ucieroł gymbã, bo sie przeca wszyscy fest pocili przi ciynżkij robocie. A w zimie, jak na dziedzinie była ryma abo jakosik inkszo wirusowo nimoc, to sie do nij smarkało. A to, że sie kiejsi hańdowni niy kupowało papiōrzanych chustek, to znaczyło, że tako szmata, sznuptychla, była eko. Tōż wszyscy ci, co chcōm być eko, by mieli mieć w kapsie sznuptychle. Jak wielko by miała być sznuptychla? No, baji moja ciotka, staro ciotka Malka, prawili dycki, że sznuptychla by miała być tak wielko podle tego, jaki gdo mo kinol. Naozajst se robiła błozna, bo przeca aj z małego kinola sie może loć ryma jak pierōn. Ôd małego dycki sie nosiło sznuptychle w kapsie, bo wiela razy było tak, że ôto mały chłapiec, jak i nimioł, a dostoł rymã, to mu wisioł z kinola snopel, a to była ôstuda, bo takowny gist sie furt ucieroł do rynkowa.
Dycki, czy bōł człowiek nimocny, czy ganc zdrowy, na jor lebo na jesiyń, sznuptychle trzeba było mieć w kapsie. Spōminōm se, że mōj starzik jōm mieli fest wielkucnōm. W zimie jōm styrczyli do kapsy, ale w lecie jōm mieli wrażōnōm ôto za pasek w galotach, bo przeca furt a furt se niōm ucierali gymbulkã. Jak było fest ciepło, że ani niy szło dychać, to gor starzi ludzie dzierżeli sznuptychle furt w packach, bo sie z nich loło. A wiela razy było aji tak, że gazdowi było szkoda sznuptychle furt mazać, tōż gaździno mu urzła ôto ze starej cychy z 10 kōnskōw takich szmot, a to mioł aji do smarkanio, aji do ucieranio, jak sie z niego loło. Jak chłop szoł na wiesieli, to se dycki do kapsy z przodku w ancugu lebo w kabocie wraził sznuptychle, co ôna była paradno, a była schowano dycki w podstolu lebo przi biołych koszulach. Ja, je prowda, że wiela razy ta szumno sznuptychla skōńczyła w kapsie w galotach, bo przeca na wiesielu sie tańcowało, a to była fest ciynżko robota. Ale potym dycki wyprano a wybiglowanŏ, możno aji naszkrobiōno, czakała na nastympne wiesieli. Tam kańsikej w ôdmaryji. Przi chałupie, jak sie robiło roztōmajte wieca, to wiela razy sie człowiek urznōł. Gazda jak brusił kosã, starziczek kiej rzazoł porwozy na miechy, a aji gaździnka jak szkrobała ziymnioki. Jak yny czerwiōno sie zaczła loć, to piyrsze, co sie robiło, to sie wyciōngło sznuptychle, przicisło sie niōm palec, a dziepro potym sie na to nalepiło jakisi floster abo bandaż sie zawinyło. Sznuptychla szła do pranio dziepro w tyn czas, kiej była już ganc mokro. Nejlepszy było, jak se jōm każdy wypucowoł ôto mydłym a ciepłōm wodōm, a potym sznuptychle schły powieszōne przi kachloku. A w lecie baji na sznurze. Dzisio sie już smarko yny do papiōru. Yny wiycie, jak gdo mo fest rymã, to ty ciynki chustki musi wyciōngnōńć ze trzi, coby sie porzōndnie wysmarkać. A dyć kieby mioł sznuptychle, to by yny roz porzōndnie fuknōł, a by chnet mioł prōzny kinol. Roztōmili, jak sie wōm podobo to moji drzistani, to dejcie mi palec do wyrchu, subskrybujcie mōj kanał. Mocie taki dwa ôbrozki po ôbu strōnach mojij głowy. Jedyn ôbrozek to je ta pytka, cobyście subskrybowali mōj kanał, a drugi ôbrozek to je film, co sie wōm możno bydzie podoboł, a na kiery was pozywōm. Miejcie sie piyknie, do nastympnego razu.